W dzisiejszym materiale pokażę Ci, jak rządzący i media mogą wykorzystywać naszą nieuwagę do swoich własnych interesów. Ja nazywam się Miłosz Grudzień, a przed Tobą finansowa rozkmina o ostatniej narracji o tym, jaki to Bitcoin i właściwie wszystkie inne kryptowaluty są złe i niedobre. Także wbijaj na Instagrama i TikToka, wszystkie linki w opisie filmu, no i lecimy z tematem. Jak z pewnością wiesz, na Ukrainie trwa obecnie wojna. I nieco ponad miesiąc temu, po długich miesiącach brawury i mówienia o niewinnych ćwiczeniach wojskowych, Rosja podjęła działania, których spodziewała się większość świata, no i rozpoczęła inwazję na pełną skalę na terytorium właśnie Ukrainy. I na potencjalne motywy tej inwazji można spojrzeć na wiele sposobów, czyli na przykład chęć dodatkowej siły na arenie międzynarodowej, uzyskanie nowych cennych obszarów geograficznych, czy na przykład, nie wiem, nostalgia, która pragnie przywrócić chwałę dawnego Związku Radzieckiego. Jednak <clears throat> niezależnie od tego, jaki był właściwie ten prawdziwy powód, nie zamierzam się nim tutaj zajmować. Przede wszystkim dlatego, że istnieją inne źródła, które myślę znacznie lepiej nadają się do podejrzewania, jakie są prawdziwe motywacje włodarzy Rosji. Zamiast tego chcę omówić narrację, która jest nam przekazywana właśnie w związku z tą wojną. I też o tym, jak te narracje mogą być wykorzystywane do tworzenia pewnych praw lub wprowadzania generalnie szeroko pojętych ograniczeń, które mogą właśnie mm, ograniczyć, stłamsić naszą wolność w ujęciu takim długoterminowym. I jednym z głównych tematów rozmów wokół, wokół całej tej inwazji na Ukrainę były dość takie no, surowe sankcje ekonomiczne, które zostały nałożone na Rosję głównie przez państwa Zachodu. I tak dla niewtajemniczonych jeszcze dodam, że sankcje są po prostu karami ekonomicznymi, które mają na celu powstrzymanie, w tym przypadku akurat Rosji, przed prowadzeniem tak swobodnego handlu, jak było to możliwe wcześniej. No a co za tym idzie, powstrzymanie napływu zagranicznych pieniędzy do tego kraju. No bo w końcu no, mniej pieniędzy w rosyjskiej gospodarce, no to znaczy, że to oznacza mniej pieniędzy na finansowanie wojny na Ukrainie. Myślę, że jest to dość logiczne. I warto też wspomnieć, że właściwie w większości przypadków sankcje są niczym więcej niż taką słabą próbą okazania przez dany naród pogardy dla działań innego państwa. Często przyjmuje to raczej charakter, nazwijmy to symboliczny, taki reprezentatywny, P R-owy zabieg. Jednak w przypadku akurat tych sankcji wymierzonych w Rosję, jak dotąd przynajmniej, były one dość szybkie, szeroko zakrojone, można powiedzieć też zgodne, no i przede wszystkim, co myślę jest najważniejsze, po prostu dotkliwe. I tak na przykład dyplomaci Kremla zostali wyrzuceni z wielu krajów zachodnich, Banki rosyjskie zostały odcięte od systemu płatności SWIFT, czy też na przykład europejska przestrzeń powietrzna i porty odmawiają wstępu przewoźnikom i statkom pod rosyjską banderą, a niektóre z największych światowych firm, jak chociażby Airbnb, całkowicie zaprzestały działalności w Rosji. No a w ramach takiego śmiałego posunięcia, które najbardziej uderza w przyjaciół włodarzy właśnie Putina, kraje takie jak na przykład Norwegia, Włochy, Francja, Niemcy rozpoczęły konfiskatę aktywów rosyjskich oligarchów. Łącznie na przykład to takim najbardziej takim sztandarowym przykładem tego jest zajęcie Dilbaru, czyli największego jachtu na świecie. No jednak mimo tych wszystkich sank- sankcji, tego, że my tak bardzo tych Rosjan nie lubimy i oni są tacy niefajni, wojna trwa nadal. No i z tego powodu nasiliły się też rozmowy o, nazwijmy to, dodatkowych sposobach ograniczenia przez świat przepływu pieniędzy do Rosji. Nieuchronnie w tych rozmowach pojawił się Bitcoin. Otóż C N N i New York Times opublikowały już artykuły opisujące, w jaki sposób bogaci Rosjanie i generalnie Rosjanie mogliby hipotetycznie wykorzystać kryptowaluty do uniknięcia sankcji finansowych. Ja powiem więcej. C N N posunęła się nawet do tego, że określiła Bitcoina jako takie kluczowe narzędzie, dzięki któremu mogliby to osiągnąć. I tutaj cytuję. Sankcje finansowe są łatwiejsze niż kiedykolwiek dla Rosjan do ominięcia. Podziękujcie Bitcoinowi. Tak właśnie możemy przeczytać w C N N. I cała, cała ta narracja brzmi dosyć pewnie, ale tak naprawdę myślę, że nie mogłoby to być dalsze od prawdy, bo jak donosi chociażby Bloomberg, tuż przed rozpoczęciem, tuż przed rozpoczęciem inwazji Rosji dzienna aktywność Rosjan w zakresie właśnie handlu krypto wynosiła ponad siedemdziesiąt milionów dolarów dziennie. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego osiągnięto dotychczasowy rekord na poziomie ponad stu dwudziestu milionów w dwadzieścia cztery godziny. Natomiast na przykład trzeciego marca, co było tylko kilka dni po nałożeniu, nałożeniu sankcji na ten kraj, aktywność właśnie w handlu krypto spadła o ponad połowę, do zaledwie trzydziestu czterech milionów dziennie. No właśnie, czyli kiedy wiele serwisów informacyjnych forsuje tezę, że Bitcoin będzie łatwym sposobem na uniknięcie sankcji przez Rosję, rzeczywiste dane pokazują tak naprawdę zupełnie inny obraz. I tak krótko mówiąc, te sankcje po prostu działają, a te liczby nie kłamią, tak? Jednak oczywiście wiele mediów, wiele mediów te fakty ignoruje, no, bo dla nich fakty nie mają znaczenia, bo liczy się narracja. Bo w dzisiejszych czasach prawdziwa potęga narodu Wyrażana jest w sile ekonomicznej. No a właśnie część tej potęgi pochodzi od ludzi obracających pieniędzmi tego kraju. Niezależnie czy to euro, dolary, jeny, czy nie wiem, złotówka. I chociaż kryptowaluty dają jednostkom większy wpływ i kontrolę nad ich własnymi pieniędzmi oraz sposobem, w jaki zdecydują się używać, no to jednak skutkują też mniejszą liczbą tych prawdziwych dolarów, złotówek, jenów, które istnieją w centralnie sterowanym ekosystemie finansów tych tradycyjnych w danym kraju. Czyli mniej pieniędzy w tym ekosystemie finansowym danego kraju oznacza mniejszą siłę finansową tego kraju, a też oczywiście mniejszą władzę dla jego rządu. No i to jest właśnie główny powód, dla którego wiele rządów tak szybko i z taką łatwością potępia stosowanie jakiegokolwiek tak naprawdę zdecentralizowanego pieniądza. I dlatego też wiele mediów, rzeczników rządu z upodobaniem wygłasza taką antykryptowalutową retorykę. I w przypadku na Ukrainie nie jest w żaden sposób prawdą, że Bitcoin pozwala Rosjanom na łatwe uniknięcie sankcji. I też ogromny spadek użycia kryptowalut w Rosji w ciągu właśnie tego ostatniego miesiąca myślę, że bardzo wyraźnie to pokazuje. No i oczywiście nie powstrzyma to oczywiście rządzących i ich medialnych sprzymierzeńców przed wykorzystaniem całej tej wojny jako pretekstu do wprowadzenia pewnych ograniczeń, czy na przykład stworzenia nowych przepisów, które mogłyby doprowadzić właśnie do zaostrzenia jakichś regulacji dotyczących kryptowalut, które tak naprawdę nie dotkną tylko tych złych, niedobrych Rosjan, tylko które dotkną wszystkich. I tak, i tak też, jeśli z jakichś wymyślonych powodów związanych z wojną na Ukrainie wprowadzone są, wprowadzane są nowe przepisy, które ograniczają to korzystanie z kryptowalut, no to myślę, że tutaj nie możesz założyć od razu, że znikną one po zakończeniu wojny, bo historycznie patrząc, mamy naprawdę wiele przykładów na to, że, że zazwyczaj po prostu tak nie jest. I celem tego filmu nie jest przekonanie Cię do, nie wiem, zainwestowania części swoich oszczędności w kryptowaluty właśnie, czy jakiekolwiek inne zdecentralizowane usługi finansowe. No ale oczywiście, jeżeli zdecydujesz się to zrobić, no myślę, że prawdopodobnie będzie to dobra decyzja po prostu. No ale zamiast tego, to, to co jest dla mnie ważne, to to, że chciałbym pokazać Ci, jak łatwo jest sztucznie wytworzyć pewną narrację, tak jak teraz, kiedy okoliczności temu sprzyjają. No bo tak jak mówiłem przed chwilą, w, w końcu wszyscy teraz nie lubimy tych złych, niedobrych Rosjan, wszystko co z nimi związane też jest złe. Tak też właśnie regularnie z pomocą takich metod pewne grupy interesu mogą kształtować najzwyczajniej w świecie stan naszego świata i naszych pieniędzy, kształtować nas samych, kształtować właściwie każdy aspekt naszego życia. I oczywiście trzeba też pamiętać o tym, że największą tragedią, jaka obecnie rozgrywa się w związku z wojną, to ofiary śmiertelne, tak naprawdę po obydwu stronach, też miliony ludzi, których życie uległo zmianie, oczywiście na gorsze, lub którzy musieli opuścić swoje domy. I myślę, że należy jednak pamiętać, że tragedia taka jak ta jest tylko kolejnym wydarzeniem na świecie, które rządzący z łatwością, jak widać zresztą, mogą wykorzystać jako pretekst do umocnienia tej swojej władzy. I można powiedzieć, że jest to swego rodzaju y, czerpanie zysków z, z, z jakichś działań wojennych. Tylko różnica polega na tym, że tym łupem wojennym nie są pieniądze, a jest nim kształtowanie naszych poglądów właśnie za pomocą tej narracji, którą przed chwilą opisałem. Czyli pamiętaj, za każdą historią kryje się jakiś motyw. No i tym mądrym wnioskiem kończę dzisiejszą finansową rozkminę. Widzimy się oczywiście w poniedziałek na Newsflashu, także wbijaj na Instagrama i TikToka, wszystkie opisy w, w... Przepraszam, wszystkie linki w opisie filmu. Będę wdzięczny też za lajka i suba. A tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć.